Witam Państwa serdecznie, nazywam się Ewa Szymanek i razem z kolegą Jakubem Stempką prosto z Politechniki Częstochowskiej chcielibyśmy Państwu zaprezentować dzisiaj krótko na temat modelowania i symulacji, takie totalne podstawy życia w komputerze. Także zapraszamy serdecznie. Jeśli chodzi o współczesny stan nauki i techniki, w tym także mechaniki, to trudno dzisiaj wyobrazić sobie bez tego, co wniosło pojawienie się komputera oraz metod i technik numerycznych. Pierwsze komputery powstały w latach 40. ubiegłego wieku w Stanach Zjednoczonych, ale szybkie elektroniczne maszyny cyfrowe znalazły powszechne zastosowania już na początku lat 50. i 60. Jest oczywiste, że komputery nam są potrzebne. Nie jest jednak wcale jasne, w jaki sposób powinniśmy z nich efektywnie korzystać. Operacje, które są wykonywane na komputerze, nie różnią się formalnie od tych obliczeń arytmetycznych, które wykonujemy ręcznie za pomocą kalkulatora. Jest tutaj jednak duża różnica, jeśli chodzi o skalę obliczeń oraz liczbę możliwych zmiennych, która jest tak duża, że w efekcie dysponujemy potężnym narzędziem obliczeniowym przewyższającym tradycyjne sposoby obliczeń. Na początku lat 90. powstała lista Top 500, która prezentuje najlepsze superkomputery na świecie, które są wybierane na podstawie testu LINPACK. Jest to test wzorcowy, który mierzy szybkość rozwiązywania układów równań liniowych jako abstrakcji standardowych problemów spotykanych w problemach zarówno inżynieryjnych, jak i naukowych. Jest on używany do porównywania szybkości działania komputerów, które są wyrażone w liczbie wykonywanych operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę, czyli tak zwanych flopsach. I tutaj na slajdzie możemy zobaczyć pierwsze komputery. Tutaj mamy komputer z lat 50., którego moc obliczeniowa wynosiła około 400 flopsów, natomiast po prawej stronie na slajdzie widzimy numer 1 w ostatnim rankingu to 500, czyli japoński superkomputer Fugaku, którego moc obliczeniowa wynosi aż 442 petaflopsy, czyli w porównaniu z numerem 2 to jest ponad 3 razy więcej. Na dole też widzimy przelicznik, jaka to jest moc. Na najnowszej liście top 500 oczywiście nie zabrakło polskich komputerów. Najwyżej w rankingu mamy poznański Altair, natomiast po raz 12 już krakowski Prometeusz i debiut komputera Ares również z sieci Cyfronet. Jest również Tryton z Politechniki Gdańskiej, także 4 komputery z Polski znalazły się na najnowszej liście Top 500. Jeśli chodzi o takie ciekawostki, to porównując moc obliczeniową superkomputerów, konsol, smartfonów, można dojść do ciekawych wniosków. Okazuje się bowiem, że przez ostatnie 60 lat wzrosła ona aż bilion razy, tak, dokładnie bilion razy. Tutaj na górnym zdjęciu widzimy IBM z 1954 roku jako pierwowzór obecnych superkomputerów, gdzie obecne smartwatche oferują nawet kilkaset tysięcy razy większą moc obliczeniową. Dlatego postęp technologiczny w branży komputerowej jest wręcz niewyobrażalny. Kolejny przykład, statek kosmiczny Apollo, któremu zawdzięczamy pierwsze lądowanie człowieka na Księżycu, 69 rok. Jego komputer sterujący. Po prawej stronie pierwsza konsola, która zrewolucjonizowała rynek gier wideo, czyli nasze Nintendo z 1985 roku, które miało połowę mocy obliczeniowej komputera sterującego statkiem Apollo. Jaką rolę pełni ten instrument obliczeniowy we współczesnej nauce i technice? No, niewątpliwie metody komputerowe są dziedziną badań o charakterze interdyscyplinarnym. I tutaj świadczy fakt, że wykorzystujemy go niemal w każdej dziedzinie. Przykładem może być aerodynamika pojazdów i samolotów, hydrodynamika statków, przemysł ciężki, czyli optymalizacja procesów hutniczych, procesy chemiczne, w inżynierii środowiska jako rozprzestrzenianie się zanieczyszczeń, bezpieczeństwo narodowe, czyli ewakuacja w razie pożaru, jeśli chodzi o środowiskowe aspekty, skażenie wody, powietrza oraz naturalne, takie jak powodzie, huragany czy trzęsienia ziemi. I tutaj niewątpliwie nie możemy pominąć inżynierii biomedycznej. Na slajdzie mamy przedstawioną symulację ludzkiego oddychania. Tutaj mamy model płuc, tchawicy, jamy ustnej i nosa. Widzimy rozkład ciśnienia oraz rozkład prędkości powietrza przy wdechu i wydechu. Jeśli chodzi o inżynierię biomedyczną, możemy symulować przepływ krwi przez żyły, tętnice, jak również symulację działań urządzeń medycznych, co jest niewątpliwie bardzo ważne w tej dziedzinie. W nauce przyjęty jest taki pogląd, iż poznanie rzeczywistości możliwe jest w wyniku postępowania eksperymentalnego oraz teoretycznego. Można powiedzieć, że doświadczenie sugeruje i uwiarygodnia teorię, natomiast teoria sugeruje i interpretuje doświadczenie. Ale jaka jest rola modelowania i symulacji komputerowej w tym wszystkim?
Niewątpliwie są to trzy filary współczesnej nauki. Modelowanie i symulacja może dostarczać informacji o zjawiskach, których badanie eksperymentalne jest trudne czy czasem wręcz niemożliwe do wykonania. Sugeruje rodzaj, typ eksperymentu, analizuje wyniki eksperymentu, na pewno wspomaga sterowanie aparatury pomiarowej, dostarcza, interpretuje wyniki oraz, co jest bardzo ważne, wizualizuje niektóre badane zjawiska. Jeśli chodzi o zastosowanie modelowania numerycznego w nauce i technice, to doprowadziło ono do powstania wielu nowych dziedzin badawczych, których zasadniczym elementem metodycznym jest wykorzystanie nowoczesnych technik komputerowych. Można stwierdzić, że jest to dziedzina badań o charakterze interdyscyplinarnym i traktowane mogą być jako typowa dyscyplina naukowa lub inżynierska, co tutaj w naszym przypadku jest mechaniką płynów, kładąca nacisk na właściwą interpretację poszczególnych etapów rozważań, takich typowych dla danej dziedziny. Może być traktowana jako dział informatyki, który kładzie nacisk na zagadnienia efektywności metod i algorytmów numerycznych, ich złożoność obliczeniową oraz same realizacje komputerowe, jak również dział matematyki, który kładzie nacisk na precyzję sformułowań aproksymacyjnych i badanie ich własności, takich jak na przykład zbieżność czy dokładność proponowanych metod. Jeśli chodzi o analizę rzeczywistych zjawisk, to wymaga ona niewątpliwie przeprowadzenia takiej selekcji informacji i wybrania istotnych czynników mających wpływ na ich zachowanie. Taki opis analizowanego zjawiska przedstawia się bardzo często za pomocą równań matematycznych. Są najczęściej równania różniczkowe, cząstkowe lub zwyczajne, określone na pewnym obszarze, w którym analizowane zjawisko przebiega. I mówimy tutaj, że równania te są modelem matematycznym badanego zjawiska. Aby równania te miały jednoznaczne rozwiązanie, należy uzupełnić je o warunki brzegowe lub albo i warunki początkowe. I taki układ może być rozwiązany za pomocą metod analitycznych i numerycznych. Jednak stosowanie metod analitycznych jest ograniczone, bardzo ograniczone, ponieważ dla dowolnego kształtu obszaru znalezienie takiego ścisłego rozwiązania rozważanego problemu jest często niemożliwe. A jedynym uniwersalnym sposobem rozwiązania jest zastosowanie metod numerycznych. I jeśli mówimy tutaj o przypadku, gdzie rozpatrujemy transport masy i energii, to wykorzystujemy CFD, czyli numeryczną mechanikę płynów, którą my się zajmujemy. Jeśli chodzi o symulację CFD, można tutaj wyróżnić trzy podstawowe etapy do wykonania, czyli preprocessing, symulację i postprocessing, ale o tym już więcej powie mój kolega.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Stempka. Bardzo dziękuję koleżance Ewie za przedstawienie i wprowadzenie do tematyki. Ja postaram się skupić w tym momencie na bardziej szczegółowych zagadnieniach dotyczących modelowania numerycznego przepływu, bo właśnie takimi zjawiskami w naszej katedrze się zajmujemy. I tak jak tutaj <clears throat> Ewa powiedziała, są wyszczególnione trzy główne etapy, którymi zajmuje się modelowanie CFD. Pierwszym z tych etapów jest pre-processing, czyli przygotowanie do obliczeń. To przygotowanie ma na celu wypełnienie następujących kroków: zdefiniowanie geometrii, którą mamy zamiar policzyć, zdyskretyzowanie tej geometrii za pomocą siatki elementów skończonych, zdefiniowanie procesów wchodzących w skład zagadnienia, czyli w zależności od tego, nad jakimi procesami chcemy się skupić, może to być transport płynu, ale również uzupełniony o dodatkowo transport ciepła, transport składników chemicznych, na przykład towarzyszących reakcji spalania. Na koniec preprocessing również zakłada istnienie zdefiniowania warunków brzegowych lub początkowych celem właśnie rozwiązania układu równań, które są po prostu modelem danego zjawiska, najczęściej opisane w formie równań różniczkowych. I tak tutaj na widocznym slajdzie chciałbym zaprezentować takie podstawowe typy siatek numerycznych, które są stosowane w obliczeniach CFD. Można przeprowadzić taki podstawowy podział na siatki strukturalne, które charakteryzują się tym, że posiadają regularne kształty i zazwyczaj są po prostu ortogonalne. Innym rodzajem siatki są siatki niestrukturalne, które pozwalają na dużo bardziej uniwersalny, analizę bardziej uniwersalnych modeli i geometrii, gdyż posiadają one nierównomierne kształty, a więc lepiej dopasowują się do różnego rodzaju skomplikowanej geometrii. Chciałbym też zwrócić uwagę, że także pomysły na to, w jaki sposób tworzyć siatki elementów skończonych, są także zaczerpywane z natury. I po prawej stronie widzimy przykład takiej siatki, która powstała na bazie obserwacji natury, gdyż właśnie taki kształt sześciokątny jest uważany za najbardziej optymalny z punktu widzenia wykonywania obliczeń, gdyż minimalną liczbą elementów, takich polihedralnych, można podzielić nasz rozpatrywany obszar. I tutaj chciałbym tylko zaprezentować taką przykładową geometrię, która stanowi bardzo skomplikowany model pewnego zjawiska przepływowego. Widzimy tutaj śrubę najprawdopodobniej okrętową i obszar obliczeniowy podzielony właśnie elementami skończonymi.
które bazują na takich elementach niestrukturalnych, dlatego że wokół tak skomplikowanej geometrii najprościej jest wykorzystać właśnie tego rodzaju siatkę. Bardzo często ten krok w symulacjach, czyli preprocessing, zajmuje bardzo dużo czasu, ponieważ budowanie geometrii i budowanie siatki wokół tej geometrii jest czasochłonne, dlatego że aby obliczenia i wyniki były istotne z punktu widzenia ich poprawności, należy tą siatkę zbudować w sposób bardzo dokładny, czyli bardzo dokładnie odwzorowujący element, gdyż im bardziej dokładny naśladowanie tego obiektu, tym bardziej dokładne wyniki. Następny krok to krok symulacji. Symulacja jest tak naprawdę przekształceniem układu równań opisującego zagadnienie w postaci ciągłej na postać dyskretną. Do tego celu, czyli w celu dyskretyzacji właściwie, ponieważ tutaj mieszają się te pojęcia, ale tutaj główna idea polega na tym, że aby przekształcić ten układ, stosujemy różnego rodzaju metody. Między innymi są to różnice skończone, objętości skończone, elementy skończone i tak dalej. Najbardziej rozpowszechnioną metodą to metoda objętości skończonych. Na tej właśnie metodzie bazuje większość komercyjnie dostępnych programów do wykonywania symulacji numerycznych. Następnie w kroku symulacji rozwiązujemy układ równań metodami numerycznymi oraz stosujemy odpowiednie człony domykające i modele. Symulacja polega na przeanalizowaniu, zdyskretyzowaniu i rozwiązaniu układu równań opisującego zjawisko fizyczne, takie jak na przykład przedstawione na poniższej ilustracji. Taki właśnie przepływ opisują najlepiej równania Naviera-Stokesa. Tutaj przedstawione są dwa równania, równanie ciągłości i równanie pędu. Muszą one współistnieć, aby ten układ równań był domknięty. I równanie ciągłości mówi o tym, że masa nie może samoistnie ubywać czy przybywać do układu, jeżeli nie ma tam żadnego źródła. Równanie pędu opisuje rozkład sił w naszym układzie, rozkład działających sił, czyli jest to gradient ciśnienia, może to być siła masowa, człon dyfuzyjny, ale nie tylko, mogą to być jeszcze dodatkowe siły, które nie zostały tu wyszczególnione. Natomiast kolejnym jakby krokiem w celu rozwiązania tego układu równań to postaram się opisać na przykładzie takiego modelowego równania transportu wielkości skalarnej phi. Jeżeli porównamy te oba układy równań, czy układ równań i to równanie modelowe, zauważymy pewne podobieństwa pomiędzy nimi. Występują w nim pochodna substancjalna, występuje człon konwekcyjny, człon dyfuzyjny. Phi może być tutaj dowolną wartością, taką, na której rozwiązaniu nam zależy, czyli może to być ciśnienie, może to być składowa prędkości, bądź wszystkie składowe prędkości, ale również temperatura. I takie modelowe, dyskretyzację takiego modelowego równania postaram się tutaj w skrócie opisać. Aby ten problem był możliwy do rozwiązania przy użyciu komputera, właśnie wykonujemy dyskretyzację, która polega na tym, że przekształcamy równanie ciągłe na postać dyskretną. I w przypadku tego modelowego równania ten sposób postępowania jest przedstawiony na slajdzie, czyli zdyskretyzowaliśmy pierwszy człon, czyli pochodną po czasie, oraz zdyskretyzowaliśmy pochodną, to znaczy człon konwekcyjny i człon dyfuzyjny. I w metodzie elementów skończonych ta dyskretyzacja wygląda tak, czyli można powiedzieć, że wszystkie kody bazujące na tej metodzie elementów skończonych wykorzystują analogiczny proces dyskretyzacji w celu osiągnięcia takiego prostego równania algebraicznego, które składa się z sum pewnych współczynników oraz wartości w węzłach siatki określonymi tutaj poprzez literę phi. Następnie ten układ jest już możliwy do opisania i obliczenia numerycznego, ponieważ ten układ równań w pamięci komputera jest przeniesiony za pomocą układu macierzowego, do którego rozwiązania służą właśnie różnego rodzaju metody numeryczne, rozwijane już od wielu, wielu lat. Tak naprawdę pierwsze takie metody numeryczne powstały już ponad 100 lat temu za sprawą Newtona. Wówczas jeszcze oczywiście komputerów nie było, a już takie metody istniały. Ale metod jest cała masa, nie ma czasu teraz wymienić wszystkich, ale należy zwrócić uwagę, że właśnie taka postać macierzowa układu równań jest możliwa do policzenia właśnie przy użyciu tych komputerów, tych superkomputerów, o których wspominała Ewa, na których na co dzień wykonujemy obliczenia i z których korzystamy. Jeżeli chodzi o ten ostatni krok postprocesingu, to tak naprawdę cała idea tego kroku opiera się na tym, że chcemy zwizualizować otrzymane wyniki, ponieważ oczywiście wyniki otrzymywane z komputera to są ciągi liczb, więc aby móc je zaprezentować i przeanalizować, musimy w jakiś sposób je zaprezentować, bądź to graficzne, bądź tabelarycznie, bądź jeszcze za sprawą na przykład animacji.
I tutaj takie przykładowe wyniki postaram się zaprezentować. Pierwsza ilustracja pokazuje rozkłady prędkości i rozkłady intensywności turbulencji. To jest ten dolny rząd ilustracji w przypadku strugi wypływającej z różnego rodzaju dysz, które to dysze pokazane są w środkowym rzędzie i różnią się te dysze stosunkiem długości podstawy do wysokości tego przekroju trójkątnego. Innym przykładem może być takie właśnie obliczenia, które wykonywaliśmy w naszej katedrze. Tutaj ta symulacja polegała na przeanalizowaniu ruchu, przepływu pęcherzy powietrza w kolumnie wodnej. Po lewej stronie widzimy animację, która pokazuje właśnie ruch tych pęcherzy powietrza, które odbijają się od płyty, perforowanej płyty i zmieniają się ich średnica się zmienia, ich wielkości się zmieniają, ponieważ za pomocą tego sita one są rozbijane na mniejsze. Po prawej stronie widzimy nagranie z kamery, z ultraszybkiej kamery, która pokazuje ruch tego właśnie zjawiska, tego przypadku w rzeczywistości. Na koniec, tutaj jako ostatnia animacja, chciałbym zaprezentować symulację procesu spalania turbulentnego za dyszą. Widzimy tutaj dysze oraz wypływające z dyszy gazy, które zapalają się. Widać tutaj powierzchnię płomienia, która jest silnie turbulentna i ruch, propagację tego płomienia za dyszą. Jest to symulacja, którą wykonuje się typowo na przykład w celu przeanalizowania wpływu akustyki wytwarzanej przez płomień na elementy komory spalania, na przykład w silniku odrzutowym. I już taki ostatni slajd, który mówi o tym, jakie są zalety CFD. Są to przede wszystkim niskie koszty w porównaniu do badań eksperymentalnych, duża wydajność, czyli krótki czas otrzymania wyników oraz fakt, że te symulacje można przeprowadzać w różnych, nawet bardzo skomplikowanych warunkach wysokich ciśnień czy bardzo niebezpiecznych substancji. Na tym chciałbym zakończyć prezentację. Bardzo dziękujemy za uwagę.